Rozpędzamy się! A! Antykapitalista!
Antykapitalista! Antykapitalista!
Żeby zwiększyć ilość swoich akcji. To jest symbol bankowości, która kredytami niszczy gospodarkę realną. Ci ludzie, którzy potrafią zniszczyć duży zakład pracy tylko po to, żeby zwiększyć ilość swoich akcji. To jest właśnie istota kapitalizmu. Kapitalizm na tym polega. Zyski są prywatne, ale kiedy takie towarzystwo ma kłopoty, przychodzi do nas po nasze pieniądze i mówi, że trzeba im pomagać, bo to nasz wspólny interes. I chociaż 1 maja, w Dzień Ludzi Pracy, nie żadnej pracy, tylko w Dzień Ludzi Pracy, musimy powiedzieć, to jest nasz przeciwnik, to jest odwrócenie tego, co chcemy robić.
Złodzieje! Złodzieje!
Pamiętajmy, dla tych ludzi mamy przede wszystkim pogardę.
Pomóżcie nam w naszej walce! Przyłączcie się do naszej demonstracji! Zapraszamy wszystkich!
Przed chwilą podeszła do mnie kobieta, twierdząc, że lokatorzy z Oboźnej zgłosili się do biura poselskiego posła Czumy i zażądano od nich opłaty za pomoc po 120 zł od osoby. Czuma! Czuma! Gorszy niż dżuma! Czuma! Czuma! Gorszy niż dżuma!
To inaczej miało być, przyjaciele. To nie o to walczyliśmy, burząc mur. Z naszych marzeń pozostało tak niewiele. Nie ma pracy, nie ma chleba, próżny trud.
Ministerstwo Gospodarki wprowadziło moją firmę Bogdankę, perłę w koronie lubelskiego przemysłu, na ścieżkę prywatyzacyjną. Dzisiaj zapieprza mu prywaciarza. To już nie jest przedsiębiorstwo państwowe. Dzisiaj Bogdanka nie przynosi zysków do Skarbu Państwa, z którego czerpią emeryci, czerpią ludzie, którzy wymagają pomocy społecznej. Dzisiaj jedna z najlepszych polskich firm przynosi zyski szwindlarzom, spekulantom.
Utopione w słowach troski i nadzieje wybrzmiewają echem wśród spuszczonych głów. Czy chcieliśmy właśnie tego, przyjaciele? Nie poddamy się, już czas zawołać znów, że to inaczej miało być, przyjaciele. Że nie o to walczyliśmy, burząc mur. Z naszych marzeń pozostało tak niewiele. Nie ma pracy, nie ma chleba, próżny trud.
Raz, dwa, trzy, cztery, precz z tą wojną do cholery!
Jesteśmy pod ambasadą kraju, który jest głównym odpowiedzialnym za większość wojen w dzisiejszym świecie. Kraju, który jest jednocześnie głównym sojusznikiem naszych rządzących. Tacy ludzie jak Leszek Miller, jak Aleksander Kwaśniewski, jak Marek Belka, jak Donald Tusk, jak Jarosław Kaczyński, jednym słowem cała tak zwana nasza elita polityczna, przyjeżdżają do Waszyngtonu jak petenci. Jeden telefon od Obamy wystarczył, aby Polska zadeklarowała, że kontyngent w Afganistanie zostanie po raz kolejny powiększony. Forsa na pracę i edukację, nie na wojnę i okupację.
W programie pierwszej Solidarności nie było reprywatyzacji, nie było bezdomności, nie było wyrzucania ludzi na bruk. W programie pierwszej Solidarności był samorząd pracowniczy, wolne związki zawodowe. 19 z 21 postulatów gdańskich oznaczał skrócenie czasu oczekiwania na mieszkanie. I co się zmieniło? Nic się nie zmieniło! Nadal latami trzeba zapożyczać się, żeby zdobyć jakikolwiek dach nad głową. Tak dalej nie może być, bo my w tej farsie nie będziemy uczestniczyć. My chcemy samorządności pracowniczej. Samorządność pracownicza! Samorządność pracownicza!
Wyraźmy solidarność z tymi ratownikami medycznymi w strefie Gazy, którzy nie wiedzą, czy z dyżuru wrócą do domu. I przed każdym dyżurem żegnają się z rodziną, ponieważ karetki są ostrzeliwane i bombardowane. Z tymi rybakami palestyńskimi, którzy nie wiedzą, czy wrócą z połowiu, bo ich kuter może być torpedowany albo staranowany. I wyraźmy też naszą solidarność z tymi narodami, z tymi społeczeństwami, które powiedziały międzynarodowemu wyzyskowi nie i o zgrozo dopuściły się takiej zbrodni jak nacjonalizacja złóż naturalnych i bogactw tego kraju, po to, by je przywrócić społeczeństwu. I co ich za to spotyka?
W 1980 roku strajkujący robotnicy wywiesili ten Postulaty na Bramie Gdańskiej. Było ich 21. I o wszystkie dzisiaj walczymy, bo to 21 postulatów Solidarności nie zostało spełnionych, bo kapitalizm to nie jest kontynuacja walki podziemnej oraz legalnej Solidarności. My tu dzisiaj jesteśmy, żeby tą walkę kontynuować. Nie zgadzamy się na ten system.
Obecnie mamy najgorszy kryzys w kapitalizmie od lat 20. XX wieku. Co to znaczy dla nas? To znaczy, że powinniśmy uświadomić sobie, że kapitalizm nie działa, po prostu nie działa.
Premier Tusk, słońce Peru, mistrz kitu i bajeru, mówi do swoich partnerów ze starych krajów Unii, że są ciężkimi frajerami, bo z tej hołoty, z tego bydła roboczego można wycisnąć jeszcze niezły wzrost gospodarczy, jeszcze nie najgorsze zyski. Ten człowiek poprosi o głos dla ciecia, którego wystawił na prezydenta. Cieciu nazywa się Komorowski i cieciu ma tym bajzlem zarządzać po naszemu. Hołota do roboty, a my na wojnę. I chcę powiedzieć, że wierzę w demokrację tylko wtedy, kiedy ona ma sens, a to nie jest demokracja. Wszyscy ci ludzie, którzy w Polsce nie głosują, mają prawo tak zrobić, bo nie mają swojej partii. Wszystkie partie parlamentarne obecne w mediach siedzą na pieniądzach i są sprzedajne. Sprzedały się kapitałowi i jemu się wysługują i przed tym kapitałem składają meldunki. Dlatego dopóki ludzie pracy, zwykli obywatele nie zaczną się organizować na dużą skalę, dopóki nie będzie stowarzyszeń, związków zawodowych i partii z prawdziwego zdarzenia, partii ludzi pracy, tak długo nie ma sensu głosować. I przyjdzie taki moment, kiedy nie będziemy musieli mówić, że trzeba głosować, bo będziemy głosowali na naszą partię czerwoną, pracowniczą, ludzką i obywatelską.
Towarzysze, zakończyliśmy pochód.
Było nas więcej, niż myślałem. Nie jest nas jeszcze tak dużo. Jeszcze Lewica nie jest razem. My jesteśmy solidarni z innymi. Inni jeszcze nie czują tej solidarności. Ale ja was zapraszam za rok, za dwa.
Nie jest łatwo dogadać się na lewicy, zawsze znajdziemy sobie jakiś powód, żeby się nie zgadzać ze sobą, a Roger się cholernie wysilił i dużo roboty w to włożył, żebyśmy dzisiaj szli razem. Roger, strasznie ci dziękuję. Idziemy razem do powiększenia. Roger, brawo! Rozwiązujemy zgromadzenie publiczne.